Witam wszystkich. Żniwa szybko minęły. Dzisiaj 20 sierpnia już jest. Pewnie już niektórzy zasieli rzepaki, niektórzy są przed, tak jak i ja. Ale tak, chciałbym wam podziękować za kolejne żniwa, które ze mną byliście. Ale nie wiem, czy będę tak często nagrywał, bo nie wiem, albo się starzeję, albo za dużo jest youtuberów, kontentu. Nie ma wyświetleń, a teraz zacznie się pewnie jeszcze tylko nudniej. Kombajn przydmuchałem sobie wczoraj. Muszę go stąd zabrać. No trochę się tego nazbierało. Kombajn przechodził bez awarii. No, znaczy, nie no, w sumie bez awarii, no. Bez awarii. Tylko ten łańcuch trzeba było wymienić. Tamten się spinka się rozwaliła, ten jest taki masywny, solidny. Tylko że też co jakiś czas się luzuje ten... luzuje się to koło napinające. I ze dwa razy jeszcze później po zmianie trzeba było napinać, bo przeskakiwało. No, a tak poza tym, no, w sumie bez awarii. No nie miał jakoś tam dużo koszenia w tym roku. Ale z 50 wykosił. Może ponad. No, może z 60 wykosił. Więc tak. Co tam jeszcze mogę pokazać? Zaczep wytrzymał. Nigdzie nie pękł. Może jeszcze wyjdzie, ale nie wiem. Ale nie pękł. Opony muszę sobie zamówić. Już teraz mam pieniądze jako takie, żeby można było opony sobie zamówić. Muszę wyciągnąć talerzówkę. I nie wiem, czy dzisiaj pojadę talerzować, czy nie dzisiaj. Talerzóweczkę agroliftu wyciągnę i chyba jeszcze agregat. Chociaż agregat to może ładowarką, bo talerzówka jest ciężka. Agregat może ładowarką bym wyciągnął, bo chciałbym tutaj wjechać kombajnem, schować go tutaj, bo tam gdzie kombajn powinien stać jest zboże. Nie mam opryskiwacza. Nie mam opryskiwacza. Tak się zastanawiam, mam ścierniska po rzepaku do opryskania. Trzeba byłoby to spróbować uruchomić, aby się coś kręciło. Aby pompa się kręciła, jakieś ciśnienie dawało i coś by tam psikało z końcówek, to Roundupkiem się opryska. No tak, muszę też jeszcze, ale to już nie dzisiaj, z rana pojadę, bo mam dmuchawę w silosie, żeby dmuchać.
No. Podstawowe teraz prace to będą tylko uprawki, siewy, czyli nudy, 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 nudy. I dlatego mówię, zobaczymy, jak będą z wyświetleniami. Trzeba będzie chyba przerwę zrobić, a może w ogóle zniknąć z tego internetu. Agrolifcik podczepiony. Ale jeszcze jedną rzecz musiałbym zrobić, bo przymierzałem się do tego przed żniwami, ale nie zdążyłem. Do nawigacji przydałoby się wymienić te końcówki, bo mam tak strasznie wywalone te gały. Tylko to jest trochę, trochę roboty. Ale mam nadzieję, że szybko pójdzie, tylko czujnik od skrętu kół. Chyba musiałbym to później wyregulować, a może nie. Ten czujnik chyba będzie tak samo. Dobra, zaraz zobaczymy. Tylko muszę odjechać kombajnem. Muszę odjechać kombajnem. Wjadę do garażu. Muszę go jakoś tak trochę zeprzeć i zgasić. Zgasić go muszę dlatego, żeby pomachać tą dźwignią, zwolnić hydraulikę i podpiąć węże hydrauliczne. Z wiosny jej nie umyłem, jak robiłem coś tam. A, ja ostatnim razem pod fasolę na usłudze robiłem. I zobaczcie, pod dachem stoi niepordzewiałe. Także to, mówię, fajny pomysł, żeby nawet takie maszyny trzymać pod dachem. O, teraz wskoczyło. O kurczę, jaki brud.
Już poleć.
Tak, już. Ja już wyciągnąłem talerzówkę, Magda mówi, że już polecie. No, nie trzeba było wyciągać, nie? Po coś wyciągał. Tak by było lato i lato i lato. Zaraz, zaraz to będzie na dół. No, to może być i tak, tu pod tym, pod tym. I światełka.
Dobra, dobra, od razu sobie to podpiąłem. I to będzie już. Oj, Molly, już? Wyczułaś mnie na dworze? Już, teraz będzie robota z nią. No, będzie robota. Chodź, chodź do kombajnu, chodź. Pojedziemy kombajnem, chodź. Dobra, jeszcze ważna rzecz właśnie, bo przed zapaleniem tyle kotów. Łazić, żeby gdzieś tam się koty <laughs> No, ostatnio wycieczkę rowerową mieliśmy z Magdą i kota znaleźliśmy w rowie malutkiego. Jak się dziś napatoczy, to wam pokażę. No i wzięliśmy i już zawróciliśmy do domu. Ja tutaj za pazuchę kota i malusi, taki malutki, jeszcze za wcześnie odebrany od matki. Dobra, tylko teraz nie wiem, jak nim wjechać. Jak nim wjechać? Czy wjechać tyłem, czy wjechać przodem? Czy ma to jakieś znaczenie? W sumie przód szerszy, jakbym wjechał przodem, ale to i tak nic nie zmieni, bo żeby wyjechać, żeby zabrać pług. Nie, no pług mogę zabrać bez wyjeżdżania kombajnem. Ale lepiej chyba tyłem będzie wjechać, bo tutaj będę miał schodki rozłożone. Później maszynę do fasoli i siewnik. Bo rzepak będę siał orkowo. Nie będę dużo siał się rzepaku. Mam zaplanowane 7 hektarów. A ile wyjdzie, to zobaczymy. Może wyjdzie trochę więcej. Ale liczę, że będę miał 3. Znaczy będę miał też 3 jednostki rzepaku. Więc to jest trochę więcej jak 7 hektarów. Nie wiem, mówię, mam takie te dwa kawałki. Tam będzie 7 hektarów. A czy coś jeszcze będzie dodatkowo, to się okaże. Te pieńki z talerzówki trzeba będzie zabrać, bo przez nie chyba nie wjadę dalej.
Przynajmniej na jeden najadę. Ale dojadę trochę dalej i zobaczymy, co się będzie działo. Dobra. Czy dobrze idzie? O! Gołębia! Ktoś tutaj zjadł. Ktoś zjadł gołębia. Jakbym założył to zgrzebło, to bym dojechał dalej, ale czy mi coś to pomoże? Przecież ja nie ustawiam tego na zimę. I tak w razie czego to trzeba będzie tym kombajnem wyjeżdżać. Tak, żeby po prostu wjechać ciągnikiem od deszczu. Z jakimś siewnikiem czy coś. O. Na kamerze wygląda jakby jeszcze, ale chyba już dotknąłem czymś. Tylko to inna perspektywa. Tak. Dotknąłem już tamtą blachą chyba. Albo tym dotknąłem. O tym chyba dotknąłem. Nie wiem, dobra, niech tak stoi. Niech tak stoi. W tym roku będzie do rzepaku pług i amazonka. I do glebówka. Czekajcie, gardziel sobie jeszcze opuszczę. Nie wiem, możecie napisać, czy takie pierdoły będziecie oglądać. Mówiłem, że filmy z uprawek to raczej nie będą. No na pewno coś tam pokażę, no i nagram, ale jakieś takie długie z uprawy to się nie oglądają. Jak się skończyły żniwa, to już teraz nie będzie wyświetleń. Co najwyżej jakieś live'y na TikToku z uprawek.
Ale no to wszystko i to samo od nowa będzie, więc okno zostawię dla kotów, bo one tędy przechodzą normalnie. Czajcie, że o tym się przyciskają i tu wchodzą? O tutaj. Tym otworem. Bo nieraz przyszedłem i siedziała tam. Ja mówię, kurde, okno zamknięte, drzwi zamknięte, którędy wlazła Franca. No i później tam zauważyłem, że tamtędy. Przegub osiowy. Dwie sztuki. W Zenosie to kupiłem. Ale właśnie, miałem sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Czy jest gwint taki sam. A jak to sprawdzić? Jak to sprawdzić? A to osłona do czego? Też ma być tutaj na tym? Czy to jest tylko do transportu? No zobaczymy. Nie wiem, czy tak na oko zobaczę. Trzeba było suwmiarkę pewnie wziąć. No, żmijkę rozkręciłem, znowu skróciłem. Jak już tam pod wiatę było nasypane do silosu. Nie było dużo roboty, żeby to zmniejszyć. Odwrotnie. Kurde. Nie wiem, jakoś tak wydaje mi się, że to jakby było grubsze, ale nie, chyba nie. Chyba takie same. No i tu jest ta dźwigienka, ale to nie powinno się zmienić raczej. Tylko trzeba dokładnie zmierzyć. I to będzie chyba takie same, albo i nie takie same. A może? I tak trzeba będzie zmierzyć koła. Myślę, że to nie powinno sprawić wielkiego problemu. Gorzej z odkręceniem tego. I chyba to jednak trzeba zmienić. O.
No i przyjechałem talerzować. Muszę przed deszczem, jakieś deszcze nadają, więc chcę potalerzować przed deszczem, by to jeszcze jak najwięcej samosiewów poschodziło pszenicy. Płyciutko sobie ustawiłem tutaj bardzo wysoko przodem, żeby, bo przód mocno ryje w ziemi. Na fasolce sobie pływa. Na fasolce sobie pływa. 11 na godzinę. No, na nawigacji. No teraz 12, bo jest z górki. Pod górkę 11. Na górze sucho już jest. A, tu jeszcze jest ścieżka, to też na ścieżce bardziej. Agrolift 4-metrowy. John Deere 6810, 125 koni. Nie chcę głęboko ryć, bo będę tutaj orał, żeby tego nie przysuszać za bardzo. To akurat była stojąca pszenica, tylko dół tutaj był leżący. Ale widać, już powschodziła ta pszenica, zielono się zrobiło. Mam nadzieję, że to jeszcze teraz co zrobię. O, już tutaj. No, 11,5, 11,7. Tutaj ma ciężej już. Sobie robię linię prostą. Czekajcie, bo mi tutaj nie wyłącza. Teraz trzeba po kombajnie coś tutaj zmienić. IO. Czekajcie. Zastosuj do pauzy. Aktywuj start pauzę przy auto. To chyba to ma być. Zaraz zobaczymy. Czekaj. Tak, rysuję. A jak rozłączę? Przestaje. No i dobra. Czekajcie, bo tutaj mam sobie tak zrobioną linię. O, to gdzieś tak wyjdzie. To gdzieś tak wyjdzie chyba.
Nie, drugą, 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 zmień, zmień, zmień. O, muszę sobie powiększyć, będzie lepiej widać. No i poszedł. Zobaczymy, jak pod górę wyjdzie. 11,5 na godzinę. 1650 obrotów. 1670. O, tutaj będziemy zaraz. Tutaj zaraz będzie kulał. O, pod górę będzie jakieś 9, 9,5 na godzinę. Ale już chyba tak wyjdzie. Wyjdzie. Ładnie robi, nie wiem, czy widać na kamerze. Zaraz jak trochę będę miał zrobione, to wyjdę, zaraz wam pokażę. Wał tutaj mam ten T-ring teownikowy. 4 metry to idzie robota, bo 3-metrowym to musiałem latać po 13,5 na godzinę. No nie było za dobre na mój kręgosłup. Czekajcie, nie, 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 tutaj nie, bo tam muszę sobie jeszcze... Tam będę musiał sobie dorobić. Bo się urwie ta ścieżka.
No i teraz jadę pod górę 9,6, 9,7 i też ładnie robi. To nie są te największe talerze, to są chyba 560, jak dobrze pamiętam. Więc im większe talerze, tym większa prędkość jest potrzebna do talerzówki, żeby to tam w miarę robiło. Tu jest ścieżka, to może pójdzie szybciej. O. Ale tu już jestem na tym przełamaniu. Pod najwyższą górę wyjechałem. Ale i tak jest mokro. Także jak powinno być dobre wschody, jak się orkę zrobi i na raz zaraz zasieje. Nie wiem, dzisiaj mamy 20 sierpnia, więc nie wiem, kiedy będę siał. Czekam na ten deszcz, bo znając życie, zasieję, to przyjdzie burza i mi zaklepie, no. Jak robię orkę, to zawsze mam jakieś takiego pecha, więc jak nadają jakiś deszcz, to poczekam i po deszczu spróbuję zaorać i zasiać. A tu na dole się już tak nie kurzy, jest mokro. No to idzie. 4-metrowym to idzie, mówię, nawet nie trzeba dużej prędkości, ale ubywa. Zaraz zatrzymamy się, już trochę zrobione.
Wezmę sobie od razu zdjęcie, zrobię jakieś. Uuu, pachnie żniwami. Pachnie żniwami. O, miałem zobaczyć, jak temperatura. Temperatura na czerwonym. <laughs> Nie, na czerwonym jeszcze nie. O, i tak. Kurde, po same ten wchodzi tutaj. Bo tu jest nierówno, widzicie, trochę tutaj, gdzie jest wyżej, to wchodzi głębiej. Ale i tak wyślizgane jest, o. I tak głęboko wchodzi przedni rząd. Ten podcina. Ten podcina tu, to tu i wszystko jest ładnie podcięte. Ładnie. Tutaj jest taki sam talerz do samej góry podniesiony, ale chyba tutaj spróbuję zrobić ten myk tak, jak zrobiłem kiedyś w Agromaszu. O jeden rozmiar mniejszy talerz tutaj założyć. Bo i tak za mocno to ryje. Bo dosyć głęboko wchodzi ta talerzówka. Widzicie, głęboko dosyć wchodzi. I za mało tu jest podniesione. O kurde, ale mokro jest. To szybko poschodzi te samosiewy. I tak nie będę robił bezorkowo, ale chodzi o to, żeby po prostu na przyszłość, nie? Jak najwięcej, żeby to powschodziło nasionek wszelakich. I no. Ładnie.